Witajmy zawodników tyskiej drużyny na lodzie.
Właśnie ten mecz GKS-u Tychy i GKS-u Jastrzębie to chyba taki szlagier dzisiejszej kolejki. Oprócz tego spotkania w Nowym Targu Podhale podejmuje Cracovię, natomiast w Bytomiu Polonia gra z GKS-em Katowice. Ale to nie jest istotne. Istotne jest to, co dziać się będzie dzisiaj na lodowisku w Tychach. Oba zespoły przystępują do tego dzisiejszego starcia po porażkach odniesionych w swoich ostatnich spotkaniach. Tyszanie ulegli w Sanoku 0-3 ekipie Ciarko PBS Banku Sanok. Natomiast hokeiści z Jastrzębia przegrali 2-3 z Aksam Unią Oświęcim. W niepełnym składzie grają Jastrzębianie. To na pewno ma wpływ na grę tego zespołu, no ale jednak tak czy siak, nawet bez tych swoich zawodników i tak dysponują składem przecież całkiem mocnym. Parzyszek do Witeckiego na raty, wycofanie do niebieskiej, strzał, radzi sobie z tym uderzeniem Robert Slipczenko. Mateusz Danieluk to jeden z reprezentantów naszego kraju. Danieluk ładnie przedzierał się pod bramkę GKS-u Tychy, ale zamiast krążka to napastnik Jastrzębia wpadł do bramki. No i wspólnie z Rzeszutką jest na tym drugim miejscu najlepszym strzelcem Tyszan Józef Witek z 7 trafieniami. Jakub Witecki, on jeszcze gola nie zdobył w tym sezonie. Witecki, nie będzie gola, dobra interwencja Slipczenki, ale będzie natomiast kara pierwsza w tym meczu dla podopiecznych Mojomira Triliczka. Wyraźnie faulowany był w tej sytuacji Jakub Witecki. Tyszanie nieco groźniej teraz pod bramką Slipczenki, ale w dalszym ciągu to za mało, aby pokonać tego bramkarza. A teraz jest gol, przepiękne trafienie Pawła Mojżisza. GKS Tychy prowadzi 1-0, ależ przymierzył Paweł Mojżisz. Galant szeroko pokazuje się Łopuski, Galant do Stebera jednak. No chyba gdyby ten krążek dotarł do Łopuskiego, to wychowanek Stoczniowca miałby lepszą pozycję do strzału. Ale ciągle Tyszanie, obrócony krążek, gdzie jest pod rakiem Roberta Slipczenki. Trwa bombardowanie wręcz bramki Roberta Slipczenki, ale jak na razie 29-latek rodem z Czech bez zarzutu interweniuje w bramce ekipy Mojomira Triliczka.
Gol 2-0 dla GKS-u Tychy. Niespodziewany strzał i krążek wpada do bramki. Dobre podanie do przodu, to jest Danieluk. Przegrywa pojedynek z Żigardem. Też miał mało miejsca do oddania strzału Mateusz Danieluk, 27-letni napastnik JKH GKS-u. Teraz Żigardy. Sporo szczęścia miał czeski bramkarz z Tychów, ale poczuli szansę na zdobycie tej kontaktowej bramki Jastrzębianie, bo w sporych tarapatach teraz zawodnicy GKS-u Tychy, ale będzie okazja dla nich. Nie sięgnie krążka Adrian Parzyszek. No i będzie od razu okazja.
25 minuta, 37 sekunda spotkania.
Zatrzymał Żigardy ten krążek, a szarżował Mateusz Danieluk.
Obustronne wykluczenie karą 2 minut za ostrość w grze. Ukarani zostali zawodnik zespołu.
Też. I teraz to jest jego drugi sezon w barwach JKH. Jan Steber. Steber! Faulowany był Czech. I będzie rzut karny dla GKS-u Tychy. Jego wykonawcą będzie Jan Steber.
Proszę Państwa, rzut karny dla zespołu GKS Tychy.
W sezonach wcześniejszych w Stoczniowcu Gdańsk. No i zobaczymy, co teraz zrobi Steber w starciu ze Slipczenką. Przegrywa to starcie Jan Steber. Mikołaj Łopuski, dobrze na lewą stronę. Uderzał Galant, jeszcze dobijał Łopuski, cały czas Tyszanie, pusta bramka, gol! Jan Steber, siła spokoju zdecydowała o tym, że GKS Tychy prowadzi. Kamil Górny ma sporo miejsca, Górny prosto w Żigardiego. Jeżeli chodzi o średnią strzelanych bramek przez GKS Tychy, no to jest 3 i 4, więc jeżeli myślą o tym, aby poprawić tą statystykę, gol dla Jastrzębia, Richard Kral takim strzałem pod poprzeczkę pokonuje Stefana Gigardiego. Coraz mniej mają czasu Tyszanie na to, aby wykorzystać tę przewagę. Po raz kolejny Mojżesz na niebieskiej, ale nie ma możliwości podania. Gol! Gol czwarty dla GKS-u Tychy. Koniec tego spotkania. GKS Tychy zwycięża JKH GKS Jastrzębie 4-1 po dwóch bramkach Mojżesza, jednym Stebera i Łopuskiego.
Zakończyło się spotkanie pomiędzy GKS-em Tychy a JKH Jastrzębie.
Jedynego gola dla Jastrzębia zdobył Richard Kral.
Wynik spotkania 4-1 dla zespołu GKS Tychy.
Tyszanie zwycięzcy.